Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Omen, a wy oglądacie kolejny odcinek PaSQDy podglądają. Zatrzymałem tę powtórkę, bowiem jest kilka rzeczy, które chciałbym wyjaśnić na początku, a nie chciałbym, żeby na tym traciła bitwa, więc się będę streszczać. Otóż pierwszą rzeczą jest to, że nie patrzcie na mody i nie pytajcie, jakich używam modów. Modów używam zawsze tych samych, a czyli od zawsze tych samych O M C Modpacka, ale jest to powtórka z wersji dziewięć pięć i na pewno jeszcze przez kilka kolejnych bitew będę Was raczył filmikami z WOTA wersji dziewięć pięć, więc mody są tylko O M C Modpack. Jak wyjdzie już zaktualizowany O M C Modpack w wersji dziewięć sześć, na pewno filmik o nim na moim kanale znajdziecie. Druga sprawa, gracz dzisiejszy Matrrix w Plutonie z Mnichu pięć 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 oraz Hub von Group z klanu S W S. Wszyscy ci panowie, a czy nie tylko ci trzej, ale cała trzydziestka pochodzi z serwera N A, czyli serwera amerykańskiego. Powtórka jest z serwera amerykańskiego. Zgłosił się do mnie Matrrix, napisał mail, bo ostatnio Hallak poruszył temat ewentualnej możliwej migracji graczy z serwera amerykańskiego na, na, na przykład europejski. I Matrrix ustosunkował się w komentarzu pod tym filmem do jakby opowieści jednego z graczy, którego Hallak zaprosił na wywiad. I no cóż, zwrócę Waszą uwagę na trzy gwiazdki, trzy, o, o, znaczy trzy odznaki biegłości na T dwadzieścia dziewięć Mnicha oraz na dużo również, zobaczcie, odznak biegłości, też chyba trzy odznaki biegłości na lufie Tygryska. O Tygrysku Matrixa będzie również za chwilę. Wracając do tematu graczy amerykańskich, Matrrix tam duży komentarz napisał, chętnych mogę podlinkować filmik, poczytacie sobie komentarz Matrixa odnośnie samego, samego serwera amerykańskiego, z czym on się tak naprawdę wiąże, co tam się na nim dzieje, dzieje, jak wygląda sytuacja, że jest tam wielu graczy polskich, Matrrix jest Polakiem, domyślam się Mnichu również, Hub von Group, zakładam, że też. Zobaczcie, X V M pokazuje flagi nawet hiszpańskie, portugalskie, także no, gracze są z Europy również tam, ale to, tak jak mówię, zobaczcie sobie pod filmem Hallaka, który będzie podlinkowany. Hub, Hub von Group na razie dostaje pestki, stara się ubić Lighta, ale za to no, wymienił się w sumie dość mocno. Panowie trzy, dwaj tutaj Mnichu oraz Tygrys dopiero w tym momencie dobijają do przeciwników. Zobaczcie, jak ten Leopard potężnie obił naszego plutonowego, Hub von Grub. Jeśli chodzi o statystyki tej naszej trójki, a szczególnie dwójki, to zaraz jak tylko tego I S U tutaj skończą, to powiem. No teraz ten strzał nieudany, zwróćcie uwagę, jak ładnie teraz panowie się zasłaniają. T dwadzieścia dziewięć gra na wieżę, bardzo ładnie kończy Su, a mm, cóż, Matrix stara się tu jakoś znajdować cele i teraz zobaczcie, jaka będzie ładna sytuacja. Próba strzału w Black Prince'a nieudana, zeszło na ziemię. Teraz próba strzału z kolei w ten chyba to jest karabin w tamtym miejscu i udaje się teraz, zobaczcie właśnie, jaka bardzo ładna plutonowa gra. T dwadzieścia dziewięć bardziej pancerny zatrzymuje sobą te Black Prince'a, a Matrix w tym momencie po prostu wyjeżdża za niego i stara się go oklepywać po tych karabinkach i ogólnie po przedniej dolnej płycie. Także ten Black Prince na razie szturmuje, próbuje wyjechać sam na dwa czołgi. No oczywiście to mu się nie uda przez to, że Mnichu wziął na siebie wszystkie pestki, to teraz on ma sporo mniej H P, więc trzeba jego zasłonić. I jeszcze tylko T dwadzieścia dziewięć, próba strzału w garnek. Bardzo ładnie udało się. I teraz cóż tu się dzieje? Wyjeżdża nam na plecy T dwadzieścia dziewięć, którego oczywiście chłopanowie zauważają i starają się trafić tyłem do przodu. Bardzo ładny strzał w, T dwa, w bok T dwadzieścia dziewięć. Zanim ona się jeszcze schowa, to dostanie w ostatniej chwili pestkę, która go podpali. Także zwróćcie uwagę, spaliłby się, gdyby nie to, że V K go dobiła, także byłby frag na koncie Matrixa, przepraszam. K W osiem pięć dobija T dwadzieścia dziewięć, to jest ciekawe. Także no, plutonowy jeden zgasł, drugi jeszcze się jakoś trzyma, ale gdzieś tam z tyłu. No i w tym momencie zostaje sam tak naprawdę mni, Matrix, przepraszam, na dwa czołgi, na K W osiem pięć oraz na T dwadzieścia dziewięć. K W osiem pięć próba strzału, ale niestety przeszkodziła ziemia. Bardzo ładnie teraz zachowuje się Hub von Grub, który wjeżdża na plecy przeciwnikom, oni się tego w ogóle nie spodziewają. Także zanim odwrócą wieżę, to będzie można im spokojnie sprzedać no, ze dwie, trzy pestki. Zobaczcie teraz, jak ładnie obserwuję. Pierwsza pestka trafiona, druga pestka trafiona, a T dwadzieścia dziewięć cały czas szuka przestrzału. Trzecia chyba tam jeszcze weszła. Zobaczcie, te w tym momencie i teraz pojedynek z K W osiem pięć nie, odbija się i wydaje mi się, że K W osiem pięć ma sto dwadzieścia dwa, także potężną lufę, długo ładującą, ale przy okazji wygarniającą za ponad czterysta. Gdyby to była setka, to już mógłby strzelić, a tak można go spokojnie, zobaczcie, trzymać na traku z damage'em, także ładnie. T dwadzieścia dziewięć do, do pomocy w ogóle nie wybiera, nie po drodze mu, strzela w, w, z bardzo dziwnego kąta, który nie ma szans przebicia. Tak jest, długa sto dwadzieścia dwa, dobicie K W osiem pięć to już było tylko formalność i teraz z kolei T dwadzieścia dziewięć bokiem do nas, próba strzału w przednie kółko nieudana niestety, T dwadzieścia dziewięć dobija y, Hub von Gruba i teraz sam na sam z dwudziestką dziewiątką Ona coś długo ładuje, ma chyba, a chociaż nie, zobaczcie, jest perk Orle Oko, także widzi tylko, że uszkodzone są gąsienice, nie ma uszkodzonego magazynu amunicyjnego, a naprawdę długo ładuje ten czołg. Dobicie bardzo ładnie, trzeci już frag i dwa czołgi ogarnięte praktycznie bez strat, oprócz tego jednego strzału za dwieście osiemdziesiąt cztery. Hellcat się nie przebija, oczywiście Tygrys się przebija. Nie wspomniałem na początku bitwy o matchmakingu, który był oczywiście bardzo e, fajny dla chłopaków, którzy tutaj e, byli siódemkami przeciwko siódemkom, szóstkom i e, piątkom nawet, także e, no cóż, matchmaking dla dwóch czołgów ciężkich siódmego poziomu rewelacyjny, jeszcze dobra też mapka. Firefly bokiem, nawet nieświadom tego, że Tygrys na niego patrzy. Pestka ładnie wbita, e, udało się i teraz jeszcze zobaczcie, on się próbuje chować za kamień, ale matrrix posyła pestkę w ciemno, trafiając oczywiście go, także to już był czwarty frag, jeszcze Hellcat się napatoczył, e, on nawet się teraz kulturalnie wręcz zwolnił, żeby go łatwiej było trafić, jedenaście do dziewięciu i przeciwnicy są po drugiej stronie. E, moi drodzy, co o czym miałem powiedzieć? Statystyki graczy, zobaczcie, matrrix dwadzieścia pięć tysięcy bitew, dwa tysiące sześćset cztery W N A, e, Mnichu prawdopodobnie resetowane konto, trzy i pół tysiąca punktów W N osiem, osiemdziesiąt dwa procent zwycięstw na T dwadzieścia dziewięć, coś niesamowitego naprawdę. Świeci się w tym momencie matrrix, ma pięć fragów, więc no, do specjalisty brakuje bardzo niewiele. Jest szansa na Radleya Waltersa, zobaczcie, trzy czołgi przeciwnika są w zasięgu w sumie strzału, teraz ten K W trzy bardzo ładnie podjeżdża, także można go było trafić. Pokazuje się tylko boczek wieży, no bardzo mała szansa na trafienie, niestety oczywiście nieudana. Z takiej odległości no tru-, trudno byłoby trafić tak malutki punkt, ale czasami się udaje i w mniejsze, wbrew pozorom. Yy, także zaryzykować było warto. Co my tam mamy? Jagdpanzera, E dwadzieścia pięć, V i P Z trzy na cztery, czyli tak naprawdę no jeden siódmy tier więcej, raczej mamy. Jest M cztery Jumbo, który stoi w dość niefortunnym dla siebie miejscu, ale szybko ma telówkę, strzela za P C R-ów, także przebija się przez bok Tygrysa. Jeszcze jedna pestka, niestety nietrafiona, bardzo szkoda. Bardzo szkoda tej pestki, bo by się przydał ten damage, można by go było dobić. K W trójka wjeżdża na naszego kapa, ale zobaczcie teraz, jak idealny przestrzał jest. Yy, trzeba się tylko schować przed yy, Jumbo. Ładnie trafiony bez idealnego celowania, jeszcze bez trybu snajperskiego. K W trójka nie wie, co go y, obija z prawej strony, tylko obrócił tam lufę, ale nieświadom zagrożenia, e, skupił się na tym, co jest przed nim. Teraz wycofuje się w końcu, naprawił sobie gąsienicę, wycofuje się. E, teraz ja pewnie bym na miejscu Matrixa już przełożył lufę i dobił tego Jumbo, bo bym nie spodziewał się, że ten K W trzy wyjedzie zza kamienia. Przecież ma taką idealną miejscówkę, przynajmniej go nic od boku nie wybija, ale przecież byłoby zbyt pięknie, gdyby on się tam krył. Został dobity, bo pokazał boczek, także już mamy sześć fragów, jest specjalista i dwa czołgi nas dzielą od medalu Radleya Waltersa. Cóż my tu jeszcze mamy? Jest Su osiemdziesiąt pięć prawie na skraju zasięgu rysowania, ale mimo wszystko jest widoczny piękny przestrzał, strzał w ciemno.
Ciekawe, czy trafiony. Tak jest, trzy punkty H P zostały i te trzy punkty H P kradnie niestety E dwadzieścia pięć. Bardzo, bardzo szkoda tego losowania. No cóż, zabrakło niewiele. I teraz zost-, pozostaje tylko zmęczyć jako taką nagrodę pocieszenia. siedem fragów sobie zrobić. M cztery Jumbo, który gdzieś tutaj był ostatnio i, i prawdopodobnie jest tutaj cały czas. Tak jest. trzysta siedemdziesiąt punktów zdrowia, trafienie, losowanie słabe i zanim przeładuję, zobaczcie, sekunda. Oczywiście E dwadzieścia pięć po raz kolejny jeszcze z Amorakiem, także E dwadzieścia pięć trochę podebrał te dwa fragi, było blisko medalu Radleya Waltersa. Przechodzimy teraz wyjątkowo nie do podsumowania, ale do jednego screena, który muszę Wam pokazać. Zapytacie pewnie, ależ wujciu Omenie, co sprawia, że musisz nam pokazać jakiś screen? Otóż wujcio Omen odpowiada, e, moi drodzy, mm, matrrix napisał do mnie ten mail i, e, i napisał tak. E, witam. Jako że nigdzie nie było żadnego materiału na temat mojego ulubionego czołgu, to postanawiam przesłać Ci ten replay. Żaden polski youtuber nie przedstawił jeszcze tej bestii, co mnie bardzo smuci. Tyg-, Tiger jeden albo Tiger jeden po ostatnim buffie jest prawdziwym potworem i zasługuje na uznanie, co prezentuje owa powtórka. Jest to obecnie drugi wynik na wotreplays, mam nadzieję, że się spodoba. Wspomnę dodatkowo, że jestem, że obecnie jestem najlepszym Tigerem na serwerze N A. Jakby to pysznie nie brzmiało, to i tak jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony. sto procent próbowałem wbić od września i w końcu się udało. Także moi drodzy, widzieliście właśnie powtórkę gracza, który, jak tutaj widzicie, ma, jeśli chodzi o odznaki biegłości i jakby jego osiągnięcia na Tygrysie, jest najlepszym graczem na swoim serwerze. Jest to Polak, który gra na serwerze amerykańskim. Jak widzicie, no jest naprawdę graczem bardzo dobrym, bo jego, sporo jego, na, na sporej liczbie czołgów ma no, sporo ponad tysiąc punktów doświadczenia za, za średnio. Zobaczcie, na E siedem piątce i na S C ponad tysiąc bitew i tysiąc pięćdziesiąt siedem oraz tysiąc dwadzieścia siedem expa, także to są wyniki bardzo, bardzo wysokie. Win ratio na tych czołgach też, zwróćcie uwagę, sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt sześć, ale na Tygrysku może troszkę słabsze win ratio, ale w ciągu niecałych sześciuset bitew, oprócz tego, że wbił trzy odznaki biegłości, to osiągnął rezultat najlepszy na całym serwerze. Dlatego również oczywiście chciałem wspomnieć, jakby nadmienić ten fakt, a teraz dopiero przechodzimy do podsumowania. Cóż, wydaje mi się, że osoba, która <laughs> jest tak niesamowitym koksem na Tygrysie, to takich asów pancernych to dostała e, kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt. Stalowa ściana, duży kaliber i specjalista to pewnie standard dla Matrixa. Jeśli chodzi o wynik drużynowy, sześć tysięcy sto dwadzieścia dziewięć punktów uszkodzeń na siódmotierowym czołgu. To jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki wynik. Cóż mogę powiedzieć? No jeśli marzyłoby się Wam na jakimś czołgu mieć trzy odznaki biegłości, to musicie grać mniej więcej tak jak właśnie Matrix. tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć punktów doświadczenia bazowego. Drugi najlepszy gracz to był ten Digen, Digen, jakkolwiek na E dwadzieścia pięć, dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Mnichu dość słabo jak na takie losowanie, tylko tysiąc czterysta szesnaście, ale gdyby zagrał lepiej, to wtedy Matrix nie mógłby zrobić tak fantastycznej bitwy. Po ich stronie K W trójka dwa tysiące pięćset trzydzieści, jeśli chodzi o podsumowanie, trzydzieści siedem oddanych strzałów, trzydzieści dwa trafienia, dwadzieścia dziewięć z penetracją, jedenaście strzałów przyjętych, potencjalnie zablokowanych przez pancerz, tysiąc sześćdziesiąt pięć punktów uszkodzeń, dziesięciu wrogów uszkodzonych, sześciu zniszczonych, niewiele zabrakło do medalu Radleya Waltersa, dziewięćdziesiąt jeden i pół tysiąca zarobku, po odjęciu kosztów amunicji i naprawiania pięćdziesiąt sześć, no powiedzmy i pół tysiąca netto, dwa tysiące osiemset trzy expa z premką, e, bez żadnych mnożników. Tiger One wreaking havoc on the first line. Także słuchajcie, moi drodzy, to był Matrix. Przypominam, jeśli ktoś chce, może poczytać sobie jego komentarz odnośnie serwera i graczy na serwerze amerykańskim. Zachęcam do tego, zapoznacie się, zobaczyć jak to wygląda od drugiej strony z perspektywy naprawdę dobrego gracza. To tyle w tej powtórce. Życzę Wam miłej gry w patchu dziewięć sześć. Ja już zagrałem dzisiaj trzy bitwy bez żadnych modów. Zobaczyłem sobie na mapie na Stalingradzie, że już działa ostrzał artyleryjski, coś o czym mówiłem kiedyś, kiedyś. Miało być chyba w dziewięć cztery. Teraz zobaczyłem właśnie spadające pestki w czasie odliczania. Także miłego grania w nowym patchu. Ciekaw jestem, jakie są Wasze wrażenia odnośnie zmian w dystrybucji celności dział. Także to tyle. Dzięki za uwagę. Do następnego. Cześć!